Szkolenia takie jak te powodują, że ludziom pracuje się lepiej i żyje się łatwiej.
To szkolenie daje mi nową, wartościową wiedzę, którą chętnie wdrożę w praktyce.
Można tutaj spotkać handlowców najlepszych w branży i czerpać od nich wiedzę.
Dzięki takim szkoleniom jak to przede wszystkim mam okazję obserwować, jak jako firma BeGolden z miesiąca na miesiąc oraz z kwartału na kwartał stajemy się przede wszystkim marką numer jeden w całej Polsce.
Warto być z nami na tym wydarzeniu, ponieważ podniesie swoje kompetencje na znacznie wyższy poziom.
Warto uczestniczyć w każdym szkoleniu, ponieważ tak naprawdę zawsze możesz się nauczyć czegoś nowego. Czy to ze strony dyrektora, czy to ze strony menedżera, czy również ze strony handlowca.
Szkolenia takie jak te dają mi motywację do dalszej pracy oraz możliwość pozyskiwania nowych kompetencji.
Jeżeli jesteś osobą nastawioną na rozwój oraz masz chęci i zapał do pracy i prawo jazdy kategorii B, dołącz do naszego zespołu, dołącz do BeGolden.